Witam Was wszystkich ponownie. Dzisiaj pora na kilka kolejnych odcinków, a w pierwszym z nich misja 47, która nazywa się Just One is Wrong, czyli tylko jeden jest niewłaściwy. Zaczynamy, zobaczymy, co mamy tym razem. Na początku mamy trzy czerwone dyskietki. Oczywiście je sobie weźmiemy. No i mamy tylko jedną drogę na początek do wyboru, więc idziemy po prostu przed siebie, tak jak ta droga prowadzi. I za chwilę wyjdziemy z tego pierwszego pomieszczenia poprzez szpulki. Idziemy sobie w dół. Zobaczmy tylko, czy nie ma tutaj grawitacji. Nie, nie ma grawitacji. Tutaj mamy jakieś pomieszczenie po prostu z kamieniami i spinkami. No nie wygląda to na coś zbyt skomplikowanego, więc sobie po prostu te spinki pozbieramy wszystkie. I mamy szpulkę prowadzącą w lewo. Nią sobie wyjdziemy z tego pomieszczenia. Tylko że nie zajdziemy zbyt daleko, ponieważ tutaj przeszkadzają nam te murki. Są trzy murki, no trzeba by je jakoś zniszczyć. Tam na samym początku planszy zebraliśmy sobie trzy czerwone dyskietki i chyba możemy, no nawet musimy właśnie tutaj tych dyskietek użyć, żeby te murki zniszczyć i przejść sobie dalej do kolejnego pomieszczenia. Ok, to mamy załatwione. Teraz zobaczmy, o co chodzi tutaj. Są dwa pomieszczenia, takie zamknięte ze spinkami, dwie pary nożyczek. No to w zasadzie wydaje się oczywiste. Trzeba po prostu tych nożyczek użyć, żeby zrobić sobie dojście do tych pomieszczeń. Tutaj wypuścimy sobie pierwsze te nożyczki. Chwilę na nie zaczekamy. I zbierzemy sobie kolejne dwie spinki. Ok, to mamy załatwione. Teraz wypuszczamy sobie następne nożyczki. Na razie tych zielonych pól nie zjadam, które są tutaj na górę i po lewej, ponieważ te nożyczki by teraz poszły tam bardziej na prawo, a one muszą okrążyć to pomieszczenie, żeby je zniszczyć właśnie w tym miejscu, tak jak to zrobiłem przed chwilą. Ok, to pomieszczenie mamy zrobione, no i teraz mamy kilka dróg do wyboru, żeby przedostać się do kolejnego pomieszczenia.
Może być tak, że któraś z tych szpulek albo wszystkie na przykład poza jedną włączają grawitację i trzeba wybrać przejście przez taką szpulkę, żeby ta grawitacja nie była włączona. No nie wiem, czy tak jest, to jest tylko taki mój pomysł. W każdym razie trzeba wypróbować którąś z tych szpulek. No to po kolei idziemy pierwszą z brzegu od lewej. Zobaczmy, czy jest tutaj grawitacja. Nie, nie ma grawitacji, czyli jest wszystko w porządku. No i zobaczmy, o co tutaj chodzi. Mamy trochę spinek do zebrania. W zasadzie możemy spróbować je jakoś tutaj ostrożnie pozbierać. Ale mamy też pomarańczowe dyskietki. Nie mamy dostępu do wyjścia. Więc musimy tych pomarańczowych dyskietek użyć, żeby sobie zniszczyć ten murek blokujący drogę do wyjścia i móc do niego wejść. Tej dyskietki na razie nie zrzucimy w żaden sposób, tak żeby ten murek zniszczyć, ponieważ no, jest to niemożliwe. Dlatego musimy tutaj, z tego co widzę, utworzyć taką małą reakcję łańcuchową. Dlatego właśnie są tutaj te dwie pomarańczowe dyskietki. Przepychamy je maksymalnie w prawo, najpierw tą pierwszą, teraz tą drugą i dopiero teraz zrzucamy tą dyskietkę z góry. Wytworzy się taka krótka reakcja łańcuchowa, która zniszczy ten murek, a my możemy teraz już sobie przejść do wyjścia i ukończyć misję numer 47.